Dzień dobry. Nie mogłem się powstrzymać, żeby nie nagrać tego krótkiego nagrania w dniu dzisiejszym, dlatego że otworzyłem dzisiaj rano serwis P A P i przeczytałem krótką informację o tym, jak rząd chce przeciwdziałać problemom, jakie pojawiły się u małych przedsiębiorców w związku z zakazem handlu w niedzielę. Pojawiają się informacje, raporty na ten temat, że ten zakaz handlu powoduje kłopoty. Przedsiębiorcy, szczególnie ci mali, odnotowują spadek obrotów. Niektórzy nawet są zmuszeni do likwidacji swojej działalności gospodarczej. Otóż rząd Prawa i Sprawiedliwości, prawicowej partii o skrajnie lewicowych poglądach, proponuje w związku z tym, że będzie trzeba wprowadzić więcej regulacji, aby poprawić rentowność małych przedsiębiorców. Na całym świecie, gdy mówi się o poprawie rentowności przedsiębiorców, robi się tylko dwie rzeczy. Pierwsza z nich to obniżka podatków, a druga z nich to likwidacja nadmiernych barier biurokratycznych. W Polsce, w państwie, które zmierza do komunizmu, z powrotem zmierzamy do komunizmu, w Polsce, która z całą pewnością już jest państwem socjalistycznym, socjalistyczny do, rząd proponuje jeszcze więcej regulacji, żeby poprawić rentowność polskich przedsiębiorców. Proszę Państwa, to jest dom wariatów. Zwykły, regularny, pisowski dom wariatów. Dziękuję bardzo.